Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odbędą się zakoty tej oto samicy, ponieważ będą to zakoty ostatnie albo przedostatnie w tym roku tej samicy, ponieważ będę wymieniać po prostu yy, tą samicę do tego samca. Patrzyłem na pogodę i ma pokazywać, że ma być na plusie albo w okolicach zerach, więc myślę, że może być. Jednakże koło tam lutego może być temperatura. Jednakże koło lutego temperatura może być na plusie. Yy, znaczy na minusie, ale to dopiero w lutym ma być. Pod koniec lutego. Zawsze przesadzam samicę do samca, bo samiec będzie klatkę obwąchiwał. A po co mi to? Po co to mi? Po co mi to? Samica się nie daje. Jak widać. Położyła się samica. Samica się położyła niestety. Nie daje się podkryć, pokryć, nie ma rójki. Ale to ją zostawię tutaj na chwilę. Zobaczymy to, jak zawsze robię, a ja powiem wam tak. Szczerze. Wczoraj zakupiłem dwa worki granulatu The House'a i jest nowy pomysł. Jest nowy pomysł. To znaczy, zamiast jak ja mam tam w garażu, tamtym gdzie jest, mam psa, mam e, worki granulatu, czyli tam mam e, granulat, no to teraz sobie od razu dwa worki tego granulatu wsypiemy tutaj od razu. I po, pier- po pierwsze jest szpachelka, będzie łatwiej nakładać, a po drugie no będę miał na miejscu, nie będę musiał tyle chodzić. Przesunę sobie to. Tylko tam na dole jeszcze zostanie tamta garstka, co została tamtego granulatu. No ale tak to to tutaj idę tylko po nóż. Zobaczymy do samicy, czy się dała, czy nie. Bo tą samicę po prostu będę wymieniać. Więc jeszcze chcę jeden wykot od niej i zobaczymy, jak to pójdzie. Samica się nie dała pokryć. Niestety. Dałem tutaj odpocząć samicy, ponieważ się nie chciała za pierwszym razem dać pokryć, ale zobaczymy, może za drugim czy trzecim razem się już uda. Teraz na razie granulat trzeba otworzyć i zobaczymy. Tyle. Granulatów z dwóch worków jest tyle, czyli połowę.
Połowę beczki pięćdziesięciolitrowej. A zawsze jest bliżej tutaj, bo po prostu nie trzeba tyle chodzić. Tu też jest mniej niż połowa, ale yy, powiem tyle, że będzie na miejscu. Dobra, dopuśćmy drugi raz tą samicę, bo się nie chciała pokryć. Myślę, że odpoczęła przez ten czas. Przez, przez te dziesięć minut. Zobaczymy. Jeśli ucieknie tam w rog, w róg... A po co ja to zamykam? To się nie, nie da pokryć. Ucieka, to są dwie opcje. Pierwsza, że samiec, yy, samcowi się udało ją pokryć. Teraz się pokrył. Pokrył. Zostawmy ją jeszcze na chwilę. Samica już jest. Powiem tak, samica zakocona. Teraz może ją jeszcze trzeci raz na wszelki wypadek yy, dopuszczę, ale zobaczymy to później. No i dzisiaj jest szesnasty. No to szesnastego zobaczymy na młode. <clears throat> Czyli akurat na moje ferie to będzie wypadać, więc będę mógł przypilnować samicę. No i powiem tak. Chciałbym też powiedzieć, bo teraz jest dużo oszustów. Jest dużo oszustów w związku z królikami, że na przykład sprzedają yy, króliki yy, chore, czy na przykład, na przykład jak ja bym na przykład, jak ja wysyłam króliki, no to na przykład nie odbierają. I właśnie dlatego chciałbym y, po prostu przestrzec wszystkich kupujących, wszystkie kupujące osoby, czy przez internet, żeby się dokładnie umówić, jak to ma wyglądać, czy na żywo, no to na żywo, żeby obejrzeć każdego królika z każdej strony, żeby nie, nie wyglądało tak, że na przykład będzie chory królik, czy jakiś z, z wadami, jeśli tego nie chcemy. Więc powiem tak, no w tym odcinku myślę, że to na tyle, bo samica dała się okocić. Czekamy teraz na młode. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Lajkujcie, subskrybujcie.